Cześć kochani, dzień dobry, good morning. Witam Was z Kuty Lombok. To jest drugie miejsce, które odwiedzamy na wyspie Lombok właśnie. Przyjechaliśmy tutaj z desert, z pustynnego punktu, gdzie tak naprawdę nie mogliśmy surfować, a celem tej wyprawy jest surfowanie. Więc mamy nadzieję, że fale będą tutaj lepsze dla nas, będzie więcej możliwości surfowania i będziemy mogli pozwiedzać okolice. Zatrzymaliśmy się u naszego kolegi kolegi, czyli kumpla, chłopaka, z którym podróżujemy, naszego szofera. Tutaj właśnie widzimy, mamy widok na ocean, zobaczcie. Tamto białe, widzicie, to są fale, więc na pewno je spróbujemy. Już się cieszę, że widzę jakieś fale, które nie są za wielkie. No widok jest przepiękny, pogoda jest też bardzo fajna, no deszczu nie widzieliśmy, a już nadchodzi ta pora deszczowa. Jest tutaj jakieś 5 stopni jeszcze więcej niż na Bali, więc teraz jest około 31-32 stopni, więc jak dla mnie troszeczkę za gorąco, jednak bardziej podoba mi się ta pogoda na Bali. Chciałabym Wam troszeczkę powiedzieć o samej wyspie Lombok, na której jestem już drugi raz i bardziej mi się podoba niż za pierwszym razem. Lombok jest nazywaną taką wyspą siostrą Bali. Bardzo często ludzie odkrywają te dwie wyspy naraz, czyli łączą wakacje czy podróż z zwiedzaniem Bali i Lomboka. Co ja myślę, że to jest bardzo fajne uzupełnienie siebie nawzajem, bo te wyspy są naprawdę różne. Jakie są różnice między tymi wyspami? Przede wszystkim na Bali są wyznańcy hinduizmu. To jest taki balijski hinduizm, to jest troszeczkę różny hinduizm niż w Indiach, ale właśnie ja będąc w Indiach i tutaj widzę wiele podobnych zachowań, tradycji i tych właśnie religijnych obrządków. Co za tym idzie, ludzie są zupełnie inni, ubierają się inaczej, myślą inaczej, wyznają swoją religię, modlą się inaczej. Ta tradycja też jest zupełnie inna. Właśnie wczoraj, co mi się zdarzyło, że jak właśnie byliśmy na desert, a tam spacerowałam, a w całym stroju kąpielowym, no bo to jest plaża i takie surferskie miasteczko, więc tam są tak naprawdę wszyscy w strojach kąpielowych i surferzy w samych spodenkach. I taka pani mnie zatrzymała i powiedziała, żebym ja tak tu nie chodziła, żebym założyła coś na siebie. No jednak muzułmanie zakrywają się i nie tolerują, jeżeli kobiety mają odkryte ciało. Ja widzę, że to już tutaj w turystycznych miejscowościach się bardziej zmienia. Tutaj już w Kucie Lombok widzę, że jest więcej turystów, wchodzą w krótkich spodenkach i w krótkich rękawkach, więc myślę, że to jest bardziej normalne, z każdym rokiem się zmienia. Ale nie zapominajmy, że muzułmanie zakrywają swoje ciało i włosy. Kolejna różnica między Bali a Lombok to jest natura. Tutaj jest mniej ludzi, więcej natury. Lombok jeszcze nie jest odkryty tak bardzo, więc nawet w sezonie nie ma tłumów. Można znaleźć Piaszczyste plaże bezludne, można pospacerować po dżungli, po górach i naprawdę przez godziny, czy nawet przez dni nie widzieć ludzi. Więc Lombok jest jeszcze nieodkryty, ale z tego co ja wiem, moi znajomi już kupują ziemię tutaj. On się coraz bardziej rozwija, więc za kilka lat to pewnie będzie już takie drugie Bali. Więc jeżeli macie okazję odwiedzić Lombok w najbliższych latach, koniecznie to zróbcie. Kolejna rzecz. Lombok to jest taka furtka do Gili Island, czyli to jest takie Malediwy Indonezji. Piękne trzy wyspy, Gili R, Gili T and Gili Meno. Bardzo małe, gdzie nie ma ruchu samochodowego. Bardzo pięknie tam jest. Palmy, kokosy, piaszczyste, białe plaże z turkusową wodą, wszędzie żółwie. Ja na tej wyspie byłam dwa razy. Postaram się Wam zrobić program z tej wyspy, żebyście zobaczyli, jak takie Malediwy w Indonezji wyglądają. Właśnie bardzo, bardzo warto się zastanowić nad tymi wyspami, bo one są położone tylko 2 godziny speedboatem od Bali, a dają poczucie bycia naprawdę w raju. Te plaże są zupełnie inne niż na Lombok i na Bali. I tam nie ma ruchu samochodowego. Tam się tylko chodzi albo się jeździ rowerem. Więc naprawdę super, super doświadczenie. Ja jak najbardziej polecam Gili Island. I właśnie Gili Island, one należą do Lomboka. Można się jednak do nich dostać prosto z Bali, zatrzymując się tylko w Lombok. Więc warto naprawdę chociaż na jedną noc odwiedzić te wyspy. One nie są daleko, one są tylko 2, 2,5 godziny od Padang Bay, czyli od portu w Bali, więc warto zastanowić się, jak mamy troszeczkę więcej czasu, żeby spędzić parę dni tam. Ja teraz pokażę Wam troszeczkę, jak wyglądają plaże, ulice tutaj w Kuta Lombok i jak wygląda mój surfing. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i przybliżę Wam troszeczkę, jak wygląda właśnie to turystyczne miasteczko. Zobaczcie, teraz pokażę Wam mój widok z mojego hotelu. To jest właśnie tutaj ten hotel, widzimy go z góry. Niestety czas korony, nie ma basenu. Zobaczcie, a tutaj jest właśnie ocean, a tam widzimy fale, te białe, takie złamane. Tutaj widzimy jakieś konstrukcje niedokończone. A tutaj już widzimy takie normalne wioski, normalnych mieszkańców.
Właśnie jestem na ulicy Kuty Lombok, jest totalnie pusto. Jesteśmy teraz tutaj o 12 w południe i naprawdę wszystko jest prawie pozamykane, wszystkie turystyczne biura, sklepy, restauracje, prawie wszystko pozamykane. Na ulicach nie ma ludzi. No bardzo smutno to wygląda, bo słyszałam, że właśnie Kuta Lombok to jest takie serce Lomboku, to jest najbardziej turystyczne miejsce tutaj i tych ludzi niestety nie ma. A nie zapominajmy, że jest też weekend, a w weekend powinno to wszystko jeszcze bardziej ożyć, ale niestety jest zupełnie pusto. Cześć, witam Was. Tutaj teraz jesteśmy na niedzielnym ryneczku w Kuta Lombok. Pokażę Wam, jak to wygląda. Podobno każdą niedzielę są takie ryneczki, więc postaram się Wam pokazać. Trochę boję się o mój telefon, no bo to jest troszeczkę niebezpieczne tutaj, no ale pokażę Wam, ile mogę. Tak to wygląda, zobaczcie. No wszystko tu sprzedają, zobaczcie, wszystko. Zobaczcie te ryby, kurczaki. No. Wszystko tutaj sprzedają, widzicie, nawet kurczaki, ryby, ubrania, wszystko. Ale muszę już schować mój telefon, bo boję się, że ktoś mi go ukradnie. Tutaj panowie robią siatki na ryby. Zobaczcie, jak pracują. Tutaj panie też pomagają. A tak wygląda plaża, z której bierzemy łódkę i idziemy surfować. Te fale są bardzo, bardzo daleko tam, więc weźmiemy łódką, popłyniemy kilka minut. O tak wygląda taka łódka, zobaczcie, tutaj jadą na surf też ludzie. A tutaj panie pracują. Właśnie w ten sposób jedziemy surfować tutaj w Kuta Lombok. Niestety nie ma dobrych fal przy samym brzegu, więc bierzemy łódkę, żeby znaleźć najlepsze fale. To wygląda tak, zobaczcie. Ta łódka kosztuje około 12 dolarów i można wynająć ją na jak długo chcemy, czyli my płyniemy surfować, a tam ktoś będzie na nas czekał i czekał, aż skończymy, więc no nie jest tak źle.
See the mirror in your eyes, see the truth behind the lies. Your lies are haunting me. See the reason in your eyes, give an answer to the why. Your eyes are haunting me.
Właśnie wracamy z surfingu po 3 godzinach, słońce już zaszło. Wracamy tą samą łódką. Zobaczcie. No nie było ładnego zachodu słońca, ale my jesteśmy tak zmęczeni, że idziemy na grilla i spać. Już teraz żegnamy się z Kutą Lombok. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam Wam, jak wygląda Lombok i jak wygląda życie poza Bali w Indonezji. Teraz ruszamy do Pink Beach. Mam nadzieję, że te Pink Beach, różowa plaża, będzie naprawdę różowa, bo słyszałam różne opinie. Słyszałam, że trzeba tam znaleźć się w odpowiednim czasie, czyli musi być przypływ. Dlatego specjalnie wstaliśmy rano i będziemy uderzać na tą plażę, żeby tam być o godzinie 9. Poza tym w następnych odcinkach pokażę Wam trochę filmów z samej drogi, jak wyglądają drogi w Indonezji. A po Pink Beach ruszamy na Sumbawę. Trzymajcie się i dajcie w komentarzach znać, co myślicie o tym filmie i czy podoba Wam się Lombok. Cześć!